Dobrze, dzień dobry, drodzy Państwo, witamy na konferencji Prawa i Sprawiedliwości. Stoimy nieopodal budynku, w którym trzy tygodnie temu w mieszkaniu należącym do miasta Gdańska wybuchł pożar. Jak Państwo widzicie, są z nami mieszkańcy, część mieszkańców tej kamienicy, ludzie dotknięci tą tragedią. I ta tragedia, drodzy Państwo, ona pokazała tak naprawdę, wydobyła na światło dzienne to, jak miasto Gdańsk traktuje mieszkańców Gdańska, bo ci ludzie od dwudziestu lat prosili o pomoc. Prosili o pomoc w sprawie lokatora tego mieszkania gminnego, który po prostu sprawiał różnego rodzaju problemy. Od dwudziestu lat wysyłali pisma, dziesiątki różnych pism, w których informowali o tym, że w mieszkaniu rąbie się drewno, że w mieszkaniu składowane są śmieci, że w mieszkaniu jest chmara insektów, że w mieszkaniu po prostu nie ma prądu, że ten prąd jest kradziony, że odcięte są media, że stwarzane jest zagrożenie pożarowe. Wysyłali tego rodzaju pisma, mówiąc także o tym, że tu jest pan Sławomir z nami, mówiąc, informując o tym, że mieszkanie pana Sławomira jest regularnie zalewane. dziesięć razy to mieszkanie było zalane w ciągu dwudziestu lat z tego lokalu numer siedem należącego do miasta Gdańska. I kiedy w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pan Sławomir poinformował o kolejnym zalaniu swojego mieszkania, poinformował o tym, że sufit w jego mieszkaniu, po prostu pojawiła się tam dziura, to musiał czekać siedem miesięcy do maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zanim miasto Gdańsk wydało ekspertyzę, że ten strop nie zagraża życiu i zdrowiu mieszkańców. siedem miesięcy ten człowiek musiał czekać na to, żeby miasto Gdańsk łaskawie zainteresowało się tą sprawą. Więc drodzy Państwo, my tutaj nie przesądzamy o przyczynie tego pożaru, natomiast widzimy tutaj wyraźnie, że były zaniechania systemowe, że miasto Gdańsk po prostu nie było w stanie właściwie funkcjonować, że nie było w stanie zająć się z jednej strony swoim mieniem, a z drugiej stronie, strony mieszkańcami, zarówno mieszkańcem swojego mieszkania, ale także jego sąsiadami. Mówimy wprost o tym, że miasto Gdańsk lekceważyło mieszkańców. Lekceważyło, to było jawne, jawne lekceważenie i pytamy też wprost o to, za co my płacimy. Za co my płacimy pani prezydent, za co płacimy tym wszystkim dyrektorom, tym wszystkim pracownikom, którzy nie byli w stanie rozwiązać tak naprawdę, wydaje się, dosyć prostej sprawy, bo jeżeli nawet mówimy o działaniach interwencyjnych, o posprzątaniu, o naprawie uszkodzeń, o ocenie tych uszkodzeń, to to powinno być robione natychmiast. Dlatego składamy interpelację do pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz i wnosimy w niej o pełne ujawnienie Całej korespondencji, pełnej dokumentacji dotyczącej tego mieszkania, dotyczącej tej, tych spraw, komunikacji z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, Pomocy Rodzinie, wykazu wszystkich kosztów, także kosztów ubezpieczenia, które musieli, przecież miasto Gdańsk musiało płacić dla ubezpieczyciela pana Sławomira, którego mieszkanie było ubezpieczone, który za każdym razem zwracał się o zwrot kosztów. Wnosimy o to, żeby władze miasta ujawniły, dlaczego tak długo zwlekały, dlaczego były tak opieszałe, jeśli chodzi na, na przykład o naprawę, ocenę tej, tej, tej stanu tego sufitu i tej dziury, która tam świeciła od siedmiu miesięcy. Chcemy pełnego dostępu, pełnej informacji, a także listy osób odpowiedzialnych za te wieloletnie zaniechania. Chcemy wiedzieć, kto za co odpowiadał, dlaczego tego nie robił, jakie były powody tych decyzji. Ale w końcu też występujemy z konkretnym rozwiązaniem, z konkretnym pomysłem, bo drodzy Państwo, nie może być tak, że się czeka w dwudziestym pierwszym wieku w mieście Gdańsku siedem miesięcy na, na reakcję. Dlatego nasz postulat jest taki: siedemdziesiąt dwie godziny na decyzję po stronie, po stronie urzędu w przypadku jakiejś sprawy interwencyjnej tego typu, a później czternaście dni na wykonanie. Jedna osoba odpowiedzialna po stronie miasta, która spina wszystkie potrzebne jednostki. Dzięki temu miasto może sprawnie działać, bo dzisiaj miasto Gdańsk, które działa, co jest propagandowym sloganem pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz, to jest po prostu kpina. I to wyraźnie pokazuje, że miasto Gdańsk nie działa i nie radzi sobie z podstawowymi zadaniami, zostawiając ludzi, zwykłych ludzi, mieszkańców Gdańska, którzy tutaj płacą podatki, którzy utrzymują tych urzędników, którzy utrzymują tę władzę na własną pastwę losu, po prostu. Ludzi niezaopiekowanych. Więc drodzy Państwo, mieszkańcy Gdańska płacą podatki za skuteczność, a, za, a nie za to, żeby miasto Gdańsk wysyłało pisma, w których mówi, że sprawa jest w toku, że dokładamy wszelkich starań, że prosimy o cierpliwość i tak dalej. Nie za to płacimy podatki. Więc teraz bardzo proszę, żeby głos zabrał pan Sławomir, który jest mieszkańcem tej kamienicy, który jest autorem wielu z tych pism, który od dwudziestu lat borykał się z, no, z tym trudnym lokatorem, którego mieszkanie było dziesięciokrotnie zalane przez lokatora mieszkania numer siedem. Bardzo proszę, panie Sławomirze.
Dziękuję, panie radny. Tych zalań było znacznie więcej niż dziesięć, ale <laughs> nie, nie szkodzi.
Przepraszam, tak.
W każdym razie y, muszę powiedzieć i wydaje mi się, że mówię tutaj nie tylko w imieniu swoim, ale w imieniu wszystkich naszych sąsiadów, również mieszkańców sąsiednich kamienic, ponieważ skutki tego pożaru dotknęły również kamienic obok i ludzie z tych mieszkań wciąż tułają się po obrzeżach miasta, nie wiedząc, kiedy będą mogli wrócić do swoich domów. Natomiast to, co powiedział pan radny, to, co jest najbardziej przerażające, to to, że od, przez dwadzieścia lat miasto, instytucje miejskie nie dokonały żadnych działań, które mogłyby zapewnić nam bezpieczeństwo. Co więcej, instytucje miasta nie interesowały się w ogóle stanem swojego lokalu jako właściciel. Ja jestem właścicielem mojego mieszkania. Ja bym się zainteresował, co się dzieje w moim mieszkaniu, jeżeli bym je wynajmował.
Miasto się nie zainteresowało. Na skutek tego doszło do potwornego zagrożenia. Te pisma, które przesyłaliśmy do miasta, ja to nazywam kroniką zapowiedzianej katastrofy, ponieważ w każdym z tych pism ostrzegaliśmy, że skończy się to tragicznie i skończyło się to tragicznie. Gdyby miasto wcześniej zareagowało, ten człowiek mógłby żyć, byłby zaopiekowany przez miasto, a my mielibyśmy gdzie mieszkać. Teraz nie mamy gdzie mieszkać i to, co jest jeszcze bardziej przerażające, na wczorajszej sesji Rady Miasta pani wiceprezydent wykazała całkowitą bezradność w odniesieniu się do tej sytuacji. Czyli to pokazuje, że miasto nie posiada żadnej strategii reagowania na sytuacje kryzysowe. Posiada tylko rozwiązania doraźne. Natomiast te rozwiązania nas nie satysfakcjonują. Tu obok mnie są ludzie, są sąsiedzi, którzy ucierpieli. Oczywiście, prawdopodobnie moje mieszkanie ucierpiało najbardziej, ale także inne mieszkania. I proszę sobie wyobrazić, że, że nawet nie uzyskaliśmy propozycji, żeby przedstawiciele miasta się z nami spotkali i poinformowali, w jaki sposób miasto chce uczestniczyć w odbudowie kamienicy, w jaki sposób chce nam pomóc. To jest, to jest porażające, skoro Gdańsk ma ambicje być miastem europejskim, no to nie są europejskie standardy. Także przepraszam za, za mój ton, ale to jest rzeczywiście moja osobista tra- tragedia i tragedia wszystkich sąsiadów, którzy tutaj stoją. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. To myślę, że ten ton jest zrozumiały, panie Sławomirze, bo to z jednej strony wielka frustracja związana z tym, że tego można było uniknąć. dwadzieścia lat walki o to, żeby tą sytuację znormalizować, a teraz mamy no, takie, a nie inne skutki. Natomiast jeszcze bardzo bym prosił panią Reginę o to, żeby też w dwóch słowach powiedziała, w jakiej sytuacji znajdują się teraz mieszkańcy.
Dzień dobry Państwu. Ja jestem z numeru sto dwadzieścia mieszkania siedem.
Trochę bliżej do mikrofonu.
Zostaliśmy od razu wyrzuceni na bruk co najmniej. Złożyłam pismo do Urzędu Miasta, do pani Aleksandry Dulkiewicz i czekam na odpowiedź już dziesięć dni. Nie wiem, co będzie dalej. Dziękuję.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, Piotrze, jakbyś mógł jeszcze. Tak.
Szanowni Państwo, e, wiele tutaj już gorzkich słów padło wczoraj na sesji, padło teraz z ust tutaj mieszkańców, ale Szanowni Państwo, złośliwie rzecz biorąc, powiedziałbym, że te kilkadziesiąt pism, które trzymam przed sobą, to są pisma, które przez dwadzieścia lat nie broniły się. Nie broniły tych ludzi, którzy stoją tutaj za nami. Można spojrzeć albo i nie spojrzeć prosto w oczy tym, którzy przeżyli wielką tragedię, którzy przez dwadzieścia lat próbowali miastu zasugerować, że dzieje się coś złego. Prosimy was o pomoc. Przez dwadzieścia lat liczyli na to, że władze miasta Gdańska będą na tyle sprawne, na tyle uczciwe, na tyle chętne do pomocy, Że nawet gdzie indziej poza Urzędem Miasta i wszystkimi instytucjami nie prosili o, o pomoc. Szala goryczy się przelała. Przelała się, ale w momencie, kiedy nastąpiła pewna tragedia, o której tutaj już Państwo wspominali. I dwie rzeczy, które są najistotniejsze. Pierwsza, że jest już trzy tygodnie po pożarze. Stopień zaawansowania prac możecie Państwo sami zobaczyć. Powiem szczerze, mizerny. Mieszkańcy nawet nam zgłaszali, że wielokrotnie sami odgruzowywali to, co tam za nami jest. To jest po pierwsze. Po drugie, szanowni Państwo, nie może tak być, że trzy tygodnie po tragedii jest zebranie wspólnoty. Miasto nie przysyła swojego przedstawiciela, a z tych dziewięciu mieszkań, które tam jest, trzy cały czas są w zarządzie miasta Gdańska. To jest skandal. Ci ludzie dalej proszą, dalej proszą, ale obiecujemy, że, że ta prośba będzie usłyszalna, mam nadzieję. Zrobimy wszystko, dlatego między innymi i do nas te dokumenty dotarły i my praktycznie rzecz biorąc, jako radni teraz Prawa i Sprawiedliwości, mam nadzieję, że tej sprawie nie pozostanie, jak to się mówi, bez echa. Natomiast apel, jako radny z wieloletnim doświadczeniem, wielokrotnie składaliśmy różnego rodzaju pisma w różnych innych tematach do prokuratury. One jakoś dziwnym trafem zawsze są umarzane, mimo że po latach wychodzi, że sporo mieliśmy tutaj racji w tym wszystkim. Mam nadzieję, że nie jeden prokurator się zainteresuje tą sprawą, brakiem reakcji, brakiem odpowiedzi i pozostawieniem tak naprawdę bez opieki gdańszczan akurat tej kamienicy.
Proszę, Aleksander Jankowski.
Szanowni Państwo, wczoraj na sesji Rady Miasta po no prawie sześciu godzinach od y, momentu, kiedy pan przewodniczący Klubu Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miasta Gdańska, pan Tomasz Rakowski, poruszył tą sprawę y, na sali sesyjnej, pani Emilia Lodzińska jedyne co miała do zaoferowania to puste wymówki. Puste wymówki i powoływanie się na prawa człowieka. Szanowni Państwo, a prawa człowieka ludzi, którzy są za nami, ich prawo do życia, prawo do posiadania własnego mieszkania, prawo do posiadania przestrzeni życiowej, którą mogą sobie sami organizować, czy prawo chociażby do posiadania majątku? Czy ich prawa, prawa tutaj w tym momencie pierwszej, drugiej, ale też i trzeciej generacji są gorsze niż prawa człowieka, który był umiejscowiony przez miasto w lokalu miejskim?
Moim zdaniem nie są. I szanowni Państwo, po to właśnie, żeby unikać naruszania praw człowieka tych ludzi, używając słów pani Rudzińskiej, miasto posiada ośrodki, wyspecjalizowane ośrodki, w których można interwencyjnie ludzi, którzy stwarzają tego typu problemy, umieścić. Po co my jako mieszkańcy płacimy za funkcjonowanie tych, tych ośrodków? Po co płacimy za pensje tych pracowników? Jeżeli potem, gdy przychodzi okazja do wykorzystania właśnie tych instytucji, do skorzystania z przepisów, które pozwalają na uniknięcie zagrożenia, uniknięcie tragedii, miasto nie korzysta z tego typu ośrodków. Co więcej, jak wynika z pism, które otrzymaliśmy, miasto wolało dać wiarę człowiekowi, który stwarzał te wszystkie problemy, stwierdzając, że jak on im opowie, że nie potwierdza zarzutów sąsiadów, to wszystko jest w porządku. To nie trzeba dalej interweniować. I szanowni Państwo, właśnie takie podejście, niekorzystanie z własnych instytucji doprowadziło do tego, że dzisiaj kamienica przy Alei Generała Hallera sto osiemnaście wygląda jak wygląda, a mieszkańcy, tak jak słyszeliśmy, muszą sami na własną rękę organizować sobie jakieś miejsca do życia, bo nie mają ani informacji, ani, ani wiedzy, ani tym bardziej daty, w której będą mogli wrócić do normalnego funkcjonowania. To jest, tak jak wskazywał pan Piotr Giszewski, skandaliczne i szanowni Państwo, należy sobie tutaj odpowiedzieć na pytanie przede wszystkim, dlaczego urzędnicy miejscy, którzy tyle sobie y, wycierają twarzy prawami człowieka, prawami mieszkańców, czy y, robieniem wszystkiego dla osób, które są pokrzywdzone w ciężkiej sytuacji, kiedy naprawdę te sytuacje się wydarzają, milczą i chowają głowę w piasek.
Bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Konkludując, my wiemy, że to nie jest jedyna tego typu sytuacja w mieście Gdańsku, że takich problematycznych lokatorów jest w Gdańsku więcej. Wiemy też, że ich sąsiedzi codziennie przeżywają horror w związku z tym, że nie mogą sobie z tymi lokatorami poradzić. Dlatego z tego miejsca zwracamy się do wszystkich mieszkańców Gdańska, którzy są w takiej sytuacji, którzy mają problem z takimi lokatorami, którzy czują się bezsilni, którzy czują się zostawieni sami sobie, bo miasto Gdańsk nic w tej sprawie nie robi, o to, żeby zwrócili się do nas, żeby nas o tym poinformowali, żeby poinformowali radnych Prawa i Sprawiedliwości. I my się tą sprawą zajmiemy systemowo, bo tym trzeba się zająć systemowo, bo nie może być tak, że miasto Gdańsk jest bezradne, że władze Gdańska są bezwolne wobec tego, jak wyglądają stosunki sąsiedzkie między lokatorami ich mieszkań, a innymi normalnymi mieszkańcami. Tak nie może być w mieście Gdańsku w dwudziestym pierwszym wieku w Europie, że Gdańsk nie radzi sobie z tego typu sytuacjami. Dlatego apeluję do mieszkańców Gdańska, żeby się do nas zwracali. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę. Państwo dziennikarze, redaktorzy. Są jakieś pytania?
No nie, mieliśmy pomysł rozwiązania, padł, więc y, chyba jest okej.
Jasne. Dobrze. Dobra, jasne. To bardzo dziękujemy i będziemy informować o postępach tej, tej sprawy.
Dziękujemy.